We wtorek drugiego maja dwa tysiące siedemnastego roku z okazji Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie odbyły się uroczystości, w których uczestniczył prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda oraz minister obrony narodowej Antoni Macierewicz. O godzinie jedenastej piętnaście w obecności kompanii reprezentacyjnej Wojska Polskiego uroczyście podniesiono na wieży zegarowej Zamku Królewskiego flagę państwową Rzeczypospolitej Polskiej. Uroczystości zakończyła defilada Wojskowej Asysty Honorowej. O godzinie dwunastej na dziedzińcu Pałacu Belwederskiego prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wręczył flagę państwową dowódcom jednostek i instytucji wojskowych. Asystę honorową stanowił Batalion Reprezentacyjny Wojska Polskiego wraz z orkiestrą.
Szanowni mili Państwo, drodzy przyjaciele, bardzo dziękuję za to spotkanie, dziękuję za obecność w Belwederze w tym ważnym dniu, który łączy w sobie dwa elementy. Wyjątkową cześć i radość z naszych biało-czerwonych barw Z naszą wielką wspólnotą, pod którą wszyscy jesteśmy, pod którą wszyscy żyjemy na całym świecie. Łączy nas Polaków w Dniu Flagi i w Dniu Polonii i Polaków za granicą.
Panowie generałowie, panowie ministrowie, parlamentarzyści, panie i panowie oficerowie. Wielkie, nieprzemijające osiągnięcia Wojska Polskiego w ciągu całego tysiąclecia budują polską tradycję niepodległościową, są punktem odniesienia w naszym myśleniu o dniu dzisiejszym, o przyszłości, o naszym bezpieczeństwie. To właśnie dlatego ten dzień, Dzień Barw Narodowych, dzień, w którym każdy z Polaków przypomina sobie wielkie, czasem trudne, czasem dramatyczne, ale zawsze wielkie chwile z naszej historii wybraliśmy na awanse oficerskie, na odznaczenia, na dzień, w którym armia pokazuje swoich najlepszych z najlepszych opinii publicznej. Chcę z tego miejsca serdecznie podziękować za wybór, wskazanie i decyzję, którą ja jedynie podpisałem, ale podpisałem z dumą, radością i przekonaniem, że wszyscy z was, dzisiaj mianowani, podejmą trud i wyzwanie. Bo trudem i wyzwaniem jest pełnienie wyższych funkcji, bo trudem i wyzwaniem jest służenie w wyższym stopniu, bo trudem i wyzwaniem jest bycie przywódcą Armii Polskiej.
Mieszkańcy Warszawy świętowali Dzień Flagi na festynie sportowo-rekreacyjnym pod hasłem Majówka pod flagą biało-czerwoną. Najważniejszym elementem imprezy na terenie dzielnicy Żoliborz był bieg na dystansie dziesięciu kilometrów, którego trasa przebiegała przez teren Cytadeli Warszawskiej.
Majówkę uświetniły koncerty Orkiestry Wojskowej w Siedlcach i reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego. Oficjalne uroczystości z okazji Dnia Flagi zakończyła msza święta w Katedrze Polowej Wojska Polskiego z udziałem asysty wojskowej i chóru reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego.